Posiłek pierwszy. Mam chleb drwala. Tutaj mamy sałateczkę, która składa się z rukoli, pomidorka, octu balsamicznego i majonezu. Posiłek drugi. Mam omleta. Tutaj jest twaróg zmieszany z białkiem serwatkowym, do tego boróweczki i pekany. I robię naleśnika.
Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z dwudziestu jeden odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po dwudziestu jeden dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za dwadzieścia jeden odcinków i ponad siedem godzin materiału nagraniowego to sześćdziesiąt dziewięć złotych. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość e-mail na adres majka kropka m b a małpa gmail kropka com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.